Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, gdzie ja, Shogun Mocha, albo też Adam, gra Wiedźmina, ale nie tylko. Bo nie jesteście tutaj tylko po to, żeby patrzeć, jak ktoś gra, czy w ogóle poznać samego historii Wiedźmina, ale słuchać też moich komentarzy, tak? Ja wam powiem, że już ja popełniłem każdy możliwy błąd, z tego względu, że już raz źle ustawiłem kamerę, która przycięła mi twarz.
No!
Inny raz zapomniałem, pomyliłem dyktafon z odbiornikiem, gdzie po prostu przez to dźwięk stracił na jakości moich komentarzy. Sama gra oczywiście się dobrze nagrała. Teraz ostatnio to telefon mi się rozładował i ucięło po godzinie moje komentarze i moją osobę, przez co nagranie trwa godzinę dwadzieścia, ale dwadzieścia minut nie ma komentarzy. A wczoraj, czyli jeszcze po tamtym ostatnim odcinku, o którym wspomniałem, to tak udało mi się w końcu nagrać krótki odcinek, ale tak mi się śpieszyło, że po prostu wyłączyłem konsolę, nie zwracając na to, czy zrobiłem zapis, zakończenie zapisu konsoli mojej chętną żyjącej się P S pięć Pro. Przez to konsola stwierdziła, że dobra, wyłączasz mnie, nie zapisując sobie tego nagrania, nie chcesz, i usunęło, nie? Po prostu usunęło się. Pół godziny mojego życia stracone. Ale to tak jest, człowiek uczy się na błędach, tak? O, jakiś świnia. Kurczę, mocno.
O!
Dużo bierze życie. No ale dobra, zaczynajmy. Tak jak mówię, z każdym błędem będzie lepiej, z każdym odcinkiem będzie lepiej. Jak już o tym mówię, to gdzie ty tam polazłaś, płotka? Dogratuluję wam i sobie z okazji stu jeden subskrybentów. To jest po prostu jak na dwa tygodnie osiemdziesiąt plus subskrypcji. To robota, dobra robota.
Za jakie grzechy bogowie skarali mnie taką kompanią?
Chociaż nie wiem, ile z tych osób, tych kont to nie są boty, nie? Bo nikt nie komentuje. Także bądź tak dobry, napisz komentarz, że nie jesteś botem. Bym to naprawdę ocenił. Z okazji tych stu subskrybentów chcę zrobić special, jakiś tam odcinek. Czekam na jakieś sugestie, ale nie będę czekać długo, po prostu rzucę, jeśli nie będzie żadnych sugestii. Coś wymyślę. Hmm. Dobra.
Chcesz obejrzeć nasz mały skład to...
Pokaż mi swoje towary.
Wiecie, już tu tak chyba drugi, trzeci raz z tym człowiekiem gadam, także trochę <laughs> brak mi cierpliwości. Ponieważ gramy na wyższym poziomie trudności, nie powinien zwracać uwagi tak bardzo na wygląd, a na punkty, ale jeszcze nie jest tak źle, że plus pięć mi tam zrobi dużo różnicy.
Nie mogę się doczekać na to, ale brakuje mi też kasy. A właśnie, bo chciałem je też sprzedać. Hmm, to jest w ogóle za dużo tego. Biedny jestem, to każdy... Co to jest korona? Co to się dodaje? Sumuje? Czy skoczenie? Czekaj, czekaj. Byliśmy tutaj dobrze. Czego mam to za dużo? Tak nie do końca widzę. Tego nic. To jest w ogóle jakiś chrupieć. Co to w ogóle za ty? To jest nawet dużo warte. Nie jestem równie skoczeni sobie, naprawdę. Hmm, tego za dużo. Wszystko powyżej, wszystko powyżej dziesięciu się będę sprzedać, nie wiem. Hmm, o, co tu tego dobrze. To jest jednak coś dobrego. Tego bym nie sprzedawał. Bo ja widziałem to składnikiem dużo, wiele ilości zbroi, tak? Ale tego jest zdecydowanie za dużo. No, taki nie jeden majątek tutaj jest, widzę. Sobie te mutageny można też sprzedać. No, tak tanio. Są takie rzadkie rzeczy. Nie, ale to może nie, po prostu dla niej to jest nic warte, skoro nie potrafię tego użyć, tak?
Bywaj.
A czekaj, bo ja miałem... Ale zajmiemy się tym zaraz.
Pamiętacie mnie?
Jesteś stajennym, wyciągnąłem cię z płomieni.
Nie zapomnę wam tego. Macie tu w podzięce.
Dobra, dobra. A my idziemy do barona. To jesteś...
Za... Teraz nie ma czasu na bijatyki. Przyjdź kiedy indziej.
No, jest w sumie w pół do piątej rano, no. Nic dziwnego.
Wiedźminie, pozwól na moment.
Traktujmy innych tak samo, jakbyśmy chcieli być traktowani. Dlatego nie, że to, tylko stamy grzecznie. O co chodzi?
O co chodzi?
Co wyście robili z baronem w tę noc, gdy kazał się wszystkim w domach pozamykać?
Musisz o to spytać barona. Gdzie on jest?
Cały czas siedzi w ogrodzie.
Pijany?
Nie, nic nie je, nic nie pije, tylko tam siedzi.
Nie, to ci zaskoczenie. Jakby ta cała sytuacja wzruszyła, wzruszyła rdzeń jego duszy.
A co tam?
Tu jesteś.
Widzisz te malwy? Te fioletowe.
Tu masz...
Sprowadziłem je z Nazairu.
Nie wiem.
Anna przeczytała jakieś opowiadanie i koniecznie chciała takie mieć. Godzinami się nimi zajmowała. A jaka była wtedy szczęśliwa. A tamte, takie postrzępione. Zerikani nazywają je rajskimi ptakami, ale Tamara mówiła rajskie smoki. Uwielbiała je. Szkoda, że nigdy nie dowiem się, które najbardziej podobałyby się Dei. Ale dobrze przynajmniej mieć świadomość, że jej duch jest teraz wolny.
Współczuję z powodu twojej straty, ale niewiele dało się zrobić.
Nie. No teraz już nie. Wiadomo. Było za późno. Mogłem działać wcześniej. Wywieźć je z tego cholernego Velen.
Hmm.
To wszystko przez tę zaszczaną dziurę. Tu nic nie mogło pójść dobrze.
Ale to jest mojego wina chyba.
Mam informację o twojej rodzinie.
Dowiedziałeś się czegoś? Chodźmy do środka, trochę tu chłodno. Masz coś nowego?
Twoja córka jest w Oxenfurcie.
Co takiego? Wszystko z nią w porządku, jest zdrowa, bezpieczna. Czemu jej nie przywiozłeś?
Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię.
Skąd wiesz, że wszystko u niej dobrze? Widziałeś ją chociaż?
Nie, ale rozmawiałem z człowiekiem, który pomógł jej uciec i się nią zaopiekował. Tamara jest cała i zdrowa. Z tego co wiem, wcale nie ma ochoty do ciebie wracać.
To ci zaskoczenie.
Nie wierzę słowom jakiegoś wieśniaka, czy ktokolwiek jej tam pomagał. Muszę wiedzieć na pewno, że nic jej nie jest. Jedź do niej. Sprawdź na własne oczy, czy jest bezpieczna. Nikomu innemu nie uwierzę.
Jezus. No. Prawda jest taka, że nawet gdybyśmy się udali do niej szybciej, tak i tak byśmy musieli tutaj, no, nie dałoby się.
Tyle mogę dla ciebie zrobić.
Chyba, zakładam.
Dzięki. Masz tu na zachętę. I jeszcze to.
Co to?
Glejt. Odkąd Redańczycy zajęli deltę Pontaru, ciężko się bez tego dostać na ziemię nowigradzkie.
O tym mówię.
No dobra, a co z Anną? Miałeś znaleźć je obie. Dowiedziałeś się czegoś?
Jeszcze nie, ale mam trop.
No, to na co czekasz?
Aż mi powiesz, co z Ciri, tak jak się umawialiśmy.
Ach, niech będzie. Słowo się rzekło. Więc kiedy Ciri wydobrzała, wzięliśmy ją na polowanie, żeby sobie trochę konno pojeździła, bo kości miała zastane od leżenia. No, ta twoja dziewczyna to szczęście przynosi. Upolowaliśmy takiego odyńca, że chyba sam król Foltest, gdyby żył, miałby na niego chrapkę. Ciri, chodź, należy ci się potężny kawał.
No, jakie uśmiechnięte.
No, dziewucho, nieźle się spisałaś.
Nieźle, nieźle. <laughs> Ale kto idzie na dzika z mieczem?
Nie miałam łuku ani włóczni, więc został mi miecz.
Aleś nim za to pięknie wywijała. Gdzieżeś się tego nauczyła?
Vesemir to tak w sumie okrywa, nie? Więc chyba będzie lepiej nie przyznawać.
A, tu i tam.
Nie dziwota, jak się sama po szlaku włóczysz.
Teraz już nie jest sama, teraz należy do kompanii.
Ha, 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 no właśnie. Do kompanii należysz, piliśmy razem, o, i odyńca żeśmy upolowali. <laughs> A, a dalej nie wiemy, skąd żeś się tu wzięła.
Kobieta, a ubrana po męsku, z mieczem na plecach. Kim ty właściwie jesteś? Najemniczką?
Taką prawdziwą to chyba nie jest, nie?
Powiedzmy, że załatwiam swoje interesy, a jak się przy okazji trafi jakiś zarobek, to nie odmawiam.
Zawsze powtarzałem, że w dzisiejszych czasach dziewucha musi sobie umieć radzić.
Nie zmieniły się głos.
Dobra, dobra. Babę, co umie robić mieczem, to już kiedyś widziałem. Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie.
Tak mówię o autach. Tak mówią o autach tak samo i o konnach widać.
Może chcesz się założyć?
Że mnie konno pokonasz? <laughs> Jasne. O, o co?
O tę karą klacz, co stoi w stajni.
No, to trochę kiepsko.
Co się stało? Strach cię obleciał?
Nie.
<laughs> No to o co chodzi?
Ten koń należy do mnie.
Ścigać się samym baronem to będzie zaszczyt.
Oho, chciałbym to zobaczyć.
Ja też!
Załatwione. Ale jak wygram, biorę twój miecz.
Stoi.
No to nie pij dziś za dużo, żebyś była w formie.
A dowiedziałem się od dziewczyny,
Ruszymy o brzasku.
że to jest najpotężniejszy miecz w ogóle w tym świecie, nie? Na podstawie książek. Królik. Mniamuszki. Mniam, mniam.
Już świta.
Gotowy?
Jak nigdy. Ścigamy się do wieży.
Hmm.
Na koń! Dalej, Ciri! Nie przynieś nam wstydu!
Dawaj.
Dalej!
Każdy minimum się liczy, skracamy trasę jak się najbardziej da.
Szybciej! Pokaż jej!
To jest ważne. Ostatnio mi się udało ledwo. Mam nadzieję, mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Ale chyba... Chyba... O, wiele lepiej mi poszło. O!
Wicher, nie dziewczyna. Jesteś warta najlepszego konia. Klacz jest twoja.
<laughs> Dzięki.
Co to?
Szansa na dogrywkę.
Podejrzane.
Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie. Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować.
I? Udało się?
Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później... Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
No, wydało się.
Ech, znam to spojrzenie.
Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę.
Co za...
Pracuję nad tym.
Coś bez sukcesów.
pazernik.
Wcześniej nie brałem pod uwagę, że się rozdzieliły. Ale spokojnie, znajdę i Annę.
Dużo roboty.
Zastanawia mnie, dlaczego ułożyłeś się z Nilfgaardczykami.
A co miałem zrobić? Rzucić się na nich i umrzeć jak bohater? Pierdolę bohaterską śmierć.
Wolisz żyć jako zdrajca?
Za chwilę nikt o tym nie będzie pamiętał. Nie ma Temerii, nie ma czego zdradzać.
Ten nilfgaardzki garnizon nie jest zbyt silny.
I co z tego? Nawet jakbym na nich napadł i powyżynał, to przecież za chwilę przyjdą następni. Czarni zaleją ten kraj. To jest pewne jak to, że masz dziurę w dupie.
Jest jaki jest, ale przynajmniej jest myślący.
Ciekaw jestem, jak się tu znalazłeś.
To żadna tajemnica. Byłem temerskim żołnierzem, ale mój oddział został rozbity zaraz na początku wojny. Nie było już nadziei na zwycięstwo. Ruszyliśmy na północ, a po drodze dołączali do nas inni dezerterzy. Byliśmy jak kula śniegu, co się toczy z góry. Gdy dotarliśmy do Wrońców, miałem już pod sobą spory oddział.
Tak po prostu weszliście do twierdzy?
Tak po prostu. Tutejszy dziedzic uciekł przed czarnymi.
Hmm, cóż.
Porzucił Wrońce. Jak Nilfgaard wygra wojnę, dostanę tytuł. I wtedy wreszcie skończy się gadanie o samozwańczym baronie.
Jak pamiętacie z tego questa z tą południcą, to dziedzic taki tak był słabym człowiekiem.
Słyszałeś coś o wiedźmach w Velen?
Nie zwracam uwagi na chłopskie bajania. Wieśniacy wszędzie widzą czary, wiedźmy, diaboły i chuj wie co tam jeszcze.
Bywaj.
Dobra.